Hello, hello, witajcie w kolejnym odcinku, w którym wybieramy się z Victory Tour and Cars na zlot samochodowy halloweenowy Street Racing Koszalin. Dostaliśmy od nich zaproszenie, także chętnie pojedziemy, bo te zloty w skali roku są największe, także zobaczymy, co tam się będzie działo. Na pewno będzie dużo samochodów, bo z roku na rok jest bardzo dużo. W tym roku też będzie dużo konkurencji, jakieś malowanie samochodów, jakieś takie, no a wiecie, jak to typowo na zlotach. Pewnie gdzieś pojedziemy, bo my nie lubimy stać w miejscu. Stanie nie jest dla nas, no ale chętnie pojedziemy. Furka umyta, jadę po Patty i lecimy na miejsce zbiórki. Na razie. Jadą świry, jadą. To już przyjechali za wami. Hello, hello. A ty to co, jaja robisz? <laughs> Skubanie. I to za zero sześć? A to ta. Ja pierdylam. Daj mu! Dobra, dojechaliśmy już na Big Koszalin. Fajna frekwencja, jest dużo ludzi. Od nas też o dziwo sporo ludzi się pojawiło. Policji dużo jest na wjeździe, ale na razie się nie czepiają. Na, znaczy naszych dwóch. Widziałem, że rozmawia z policją, ale nie wiem, czy wrogo nastawieni. Zaparkujemy i widzimy się za chwilkę. Dobry, dobry. Dzień dobry. Tak się nasi bawią. Z nitrem przyjeżdżają, a nie z dekoracjami jakimiś. Ale to akurat mi się podoba. Boi się.
Ja się boję, nie podchodź tu, wariacie.
Wygląda dobrze.
Gdzie byłeś?
O, co?
Gdzie byłeś?
Kici, kici.
Na dziewczynkę.
Chcesz usłyszeć fun fact?
Hmm?
Wyszłyśmy tu, żeby się ogrzać, a zdjęli nam dach.
No widzę właśnie jaki bajerek. No pokaż. To tam jest na spluwę, ja wiem.
Podwyższa fotel?
Spoko. Spoko? I mógł tak, pół.
Bez dachu, okej.
Ja mogę prosić o zdjęcie? Nas? Tak, bo ja muszę mieć do filmiku. Petarda. Dziękuję. Idzie, idzie coś, z czym musimy sobie zrobić fotę. Szybko do niego. Ej, stój! Chodź tu. Dobrze jest!
Pozdrawiamy fanów.
Cukierek albo psikus.
Kurwa mać. Gdzieś Stasiu miał tiktaki. Niestety nie mam. Może być psikus.
Przebijam oponę.
Nie, coś się dzieje, ka. Pewnie to z więzienia wychodzi.
Dajcie nagram. Oddaj! Cześć! Pana, proszę pana! Dobra, bo mi ten kon... Bo konwój ucieka. Dobra, wyjechaliśmy z parkingu, jedziemy teraz na mopa, sobie sami pojeździć. No i później zobaczymy, czy wracamy na zlocik, czy jedziemy do domu, czy coś zjeść. Zaraz wszystko się okaże. To do później.
Pomału, no dawaj, śmiało.
O, ale przewali, ja pierdolę. Nie, luź. Stój, bo felga. Ta, to, to, to z tym łącznikiem był problem. Tak, ten łącznik, ewidentnie. Dobra, tu jakieś nielegalne wyścigi się zapowiadają. Merolek i Golfik. Golfik chyba G T X jakiś. Ale nie wiem, kto to jest. Przykleił się ktoś. No to Macieju, chrzest?
Ale pachnie ładny zapach opon, dawno go nie czułem, powiem ci. Lepszy niż Versace.
Da. Chrzest robimy? Wetki? <laughs> Czy szkoda opon?
Nie, ja te opony muszę zniszczyć, bo to są sliki, ja nie chcę na nich jeździć.
Robi robotę, ja pierdzielę.
O, tu jest placyk.
Eryk dalej, kurczę, nie odpuszcza.
Ale odjedź, bo ja jeszcze nigdy nie kręciłem tym samochodem.
No ciekawe, ciekawe co to będzie.
Klei, czy co?
Klej, tak, tak, bo... No to nie jest auto do latania bokiem. Merol tak, ale no nie to.
Pierdol, że on tak klei.
To, to nie będzie ci się chciało tym raczej. Zrobi bączka, ale kur...
Ty, ale czemu? Poczekaj.
Pierwszy pół bączek przed nami.
Ale kurwa, chcę do przodu jechać, nie?
Kur to klei, ty!
Ta, albo...
Klei jak pany!
Nie. Ale nawet trzyma boczek. U mnie to kurwa od lewej do prawej. A tutaj fajnie.
Ale tak dziwnie, kurwa, dziwnie bardzo się kręci.
No tak, u mnie to samo jest. U mnie, a u mnie w ogóle mocy nie ma.
Dziwnie, chuj!
Ale pięknie przepina, nie? Te biegi.
A, patrz, kopię, kurwa.
To jest cudowne. A ma osiem biegów?
Osiem niby mam, no.
A on taki ma seryjny wydech, czy coś grzebane ma?
Seryjny.
Bo i tak chodzi? Nic nie trzeba robić, nie? Z wydechem.
Ten tam jak jara.
Kurna, że ta... To Toyota to jest cudo, nie? Przecież tam jest ten silnik chujem kurwa, że...
Jakby nie miał mocy, nie, to tak klei opony chyba, kurwa, nie wiem.
Co? Eryk, poczekaj na mnie!
Jeżeli to są ostatnie chwile, to wiedz mężu, że cię kochałam. Ale urwał!
Powiem wam, że Wetka ma czterysta koni, to tysiąc czterysta kilo to szybko jedzie, szybko przyspiesza, ale te bączki to bardzo słabo robi. Kurna, niby ma fajną szperę, ale dość o wiele lepszą frajdę dawał. Nie wiem, od czego to zależy. To chyba sucho jest całkiem, nie? Na trzy ten, nie?
No mów.
Czekaj, zobaczę, mam klakson w ogóle. Dobra, czekaj, od nowa, na trzy. Raz, dwa. Idź zaparkuj tam. No idź, ja się przejdę. Ja zobaczę, jak ona wygląda na parkingu.
Ja się boję.
Jedynka do góry, jak w Kamazie. Ręczny.
Poczekaj, bo ja, wiesz, ja nie jeżdżę tym.
Ale wiem, że ona lubi, tylko się boi wejść. A jak już wejdzie, to nie będzie chciała wyjść. Stan opon. Eee, dużo jeszcze. Świrom dwa razy mówić nie trzeba. Dobra, pojeździliśmy. I teraz pytanie, czy dojdziemy do najbliższej stacji, bo jesteśmy na S C. A stację mamy daleko, bo Patty chyba za dużo wyjeździła, za długo jej nie było.
Ja tylko raz jechałam, hello. I to nie najszybciej.
No i wystarczająco. I tego mi zabraknie pewnie. Jadą? Jadą obóz. Dobra, jadę, bo muszę się skupić na ekojeździe.
Intruzy!
Narra. Dobra, udało się dojechać. A już jest minimum minimum. W ostatniej chwili. Jak lokomotywa jakaś. <laughs>
Dominik!
Do, domino głodny.
Baba.